Ale to dobrze, że giniemy. Zaraz wam pokażę dlaczego. Wtedy nas respi w takim miejscu, gdzie możemy udoskonalać swoją broń. Więc to jest akurat spoko, że się ginie. A potem do windy, jak się wraca, to wraca się w zupełnie inne miejsce niż się było początkowo, więc takie dość interesujące bym powiedziała. C E O Office. Moja książeczka, chodź tutaj do mnie. Moja piękna. <laughs> Fajna animacja. Tak, wiem, że wszystko zapisuję. To już akurat się skapnęłam. Chciałabym swoje umiejętności też. E, tak, wiemy, Sorrow. Sorrow. To, a to nie są przypadkiem te dusze takie? Właśnie, które my stworzyliśmy i one wyszły spoza kontroli, dlatego wzięliśmy się do roboty. A, bo chyba wszystkich zabijały, już chyba kapuję, o co chodzi. Więc wydaje mi się, że to było to. Sorry, ale Izunia mnie tu rozprasza, no. Więc te Sorrows to są te dusze, które my stworzyliśmy i one po prostu wyszły spod kontroli. I dlatego my wyszliśmy z biura, żeby to ogarnąć. O właśnie, dziękuję. Mamy umiejętności, to kupimy sobie to. Mamy trzydzieści dziewięć, więc w sumie no powiem wam, że już za mało, żeby coś upgrade'ować w tym temacie. No ale trudno. Tam już nic nie ma niestety. No i teraz nasza broń. Czemu nie ma więcej? Czemu mi się wydawało, że nasza broń wtedy będzie upgrade'owana bardziej? Never mind. Co? Nie mamy żadnych duszu? Duszy? What? Czyli to wszystko się zresetowało? Nie wierzę. Nie wierzę. Du, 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 du. Aż dziwne. V I P. Hej, co jest? Pokażcie mi tę moją broń. No dalej jest to samo. Normalny szok. I don't know what you say.
Ty kobito. Okej, mamy żyćko jedno. Kurde, że też oni przez ściany potrafią atakować. No to jest dla mnie... No nie, przez to nie, ale akurat nie, ale... Tam no to nieźle poleciał, że tak powiem. Lepiej się uleczyć niż płakać. Łoż ty ziomku! O, ty, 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 ty to jesteś koleś. Nim to ciężko. Z nim to ciężko. Nie wiem czemu, ale ostatnim razem jak grałam, to jeszcze spotkałam takiego ziomka, co mogłam upgrade'ować wszystko. Jeszcze innego niż tego teraz. Solar Prism Department. Dobra, idziemy tam. <clears throat> Bo jeszcze tam nie byliśmy w sumie. Nie, byliśmy chyba. A nieważne. Nieważne, idziemy. <laughs> Zaraz sobie zobaczę na mapie. No, nie wiem, czy byliśmy, czy nie. Kurde, oni się coraz mocniejsi robią, a ja wcale. Gorsza, utraciłam moje... Moją broń. O, nie, nie, nie. To będzie bolało. O, nie, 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 nie. Z tym ziomkiem to ja nie będę tak walczyć. O, to było ciężkie. To było ciężkie. Jeszcze bez upgrade'owanej broni? No, powodzenia sobie życzę. O, to jest ten ziomek.
Inka Yunda Kaminardi. Nina Winnestina Yuna Basti.
Jej, dziękuję. Heal.
Damage. Nie wiem, co jest lepsze. Chyba w damage iść, nie? No i teraz mamy dwanaście. Wow. O Jezu, gdzie ja tak poleciałam? Nie było tam nic ciekawego? Teraz troszkę lepiej będzie mi z nimi walczyć. I hope so. Aha. O nie. Ała! Ała! Jezu, nie mogę nic zrobić? Chociaż tyle. Byłoby to kłopotliwe. O, mamy coś w końcu. Take. Ja chcę to jakoś zamienić, bo ja wolę w B. Uuu. Okej, troszkę żyćka mamy. Nie, nie chciałam tego. Equipment store. Dobra, chodźmy do equipment. Why not? Może coś ciekawego znajdziemy? Jak tu mrocznie. O, to jest mega, ale nie, to jest w złym miejscu. Ja chcę to... O Jezu. Ja chcę to pod B.
Ale wlazłam. Teraz to pokazałam klasę. No. Okej, trochę mamy. O, take. Uuu. Ciekawa broń. A to już jest koniec, to nie, ja chcę tam jeszcze do góry. Um, tam ominęłam cały ten poziom. Jeden. Chyba. Chyba, że to było to. Serio? To tyle? Dobra, no. Niech będzie. Nie ma problema. Bim bam. Shop! Witam na departament. Tam była Hazard. Nie, idziemy do shopa. Wydaje mi się, że gra jest skonstruowana tak, żebyśmy <clears throat> do momentu, aż dojdziemy do tego czerwonego punktu, co się pojawia, kiedy jest winda, zdobyli jak najwięcej umiejętności, żeby pokonać jakiegoś tam bossa. Boże święte, jak on wygląda. Mark, weź się wytrzyj. Coffee. Fire arrow. Kotek! Upgrade store. Hmm. dwadzieścia dusz, to na pewno chcę. trzydzieści dusz. Upgrade. Uuu. Many nie chcę, ale... To by mi się przydało, tylko już nie mam dusz, bo użyłam na... Na dół... Znaczy na ten, na... Eee, no niestety ten. Leczenie. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Mogłam sobie wziąć broń.
Tam leczenie to wiecie, bar sześć. Zawsze by się coś ogarnęło. Teraz żałuję. Ja. Czyli dobrze mam rację, że dochodzimy do głównego bossa. Ała, właśnie. Tak, to jest to. To jest to, jest to. Czyli dobrze myślę. Czyli bardzo dobrze myślę, jak to działa. Czyli dochodzimy do głównego bossa, do jednego z głównych bossów, w momencie, kiedy przejdziemy poszczególne piętra i zdoby-, zdobywamy umiejętności. Czyli trzeba to tak dobrze rozgrywać, żeby zdobyć jak najwięcej pożytecznych do tej ostatniej walki rzeczy. To jest mega, powiem wam, nie spodziewałam się tego. Ale to dobrze. Czyli to są te sorrow. Chodź, książeczko. Chodź, maleńka. To są rzeczy, które do tej pory zdobyliśmy. Fajna sprawa, powiem wam. Okej. Slay more. dwieście, pięćset, co to jest? Dark Talos, Kill. To nie są umiejętności? No wezmę to, na co mnie stać. Soul out. Foot? Hmm. Bonus. Klątwy. Tu, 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 tu. Ciekawe, czy za każdym razem oni się robią silniejsi, kiedy umieramy i wracamy do biura. <laughs> V I P. To są w ogóle jeszcze jakieś te windy. Wydaje mi się, że potem będą odblokowane.
Me too.
Czemu zawsze obrywam? Zawsze jestem taka bezbronna. Nie mogę tutaj tego użyć? Serio. Hmm, Solar Equipment Store. Nie wiem. Jeszcze w Walut nie byłam. Może tam trzeba się udać, a nie szlajać się nie wiadomo gdzie. I don't know. Be. O Boże, tutaj jestem wielki. A, co ja zrobiłam? Pomocy. Serio? Ja nie umiem unikać. Okej, jednego rozwaliłam. Okej. Dało się. Dobra, mamy troszkę dusz. Siema, ziomek. Masz coś dla mnie dobrego? Hmm. Boże, Tofik, jak ty chrapiesz. Dobra, tym razem idę w leczenie, nie ma opcji. Co, jednak te łapy biją?
Take. No i co? Nie ulecza mnie. Łe. <laughs> Tia, to była instant death.